Heaven is a wonderful place. Spróbujcie zrobić bardzo w dobrym miejscu B. Da, ba, da, ba, da, ba, da, ba, da, ba, da, ba. Jeszcze raz. Heaven is a wonderful place.
E, chwila, moment, zły rytm robicie. Heaven is a wonderful place, tak? Wchodzicie? Full place. Wszystko jedno. Heaven is a wonderful place. Tak, jest na raz.
Ale wtedy na da też musicie wejść.
Soprany, żeby
Dobra, ale poczekajcie jeszcze raz to z basami. Basy jeszcze raz. Heaven is a wonderful place. Da, ba, da, ba. Dobra. I wasze wejście na do, bi, do, dam, dam. Tam jest też, też jest kropka i musimy ją realizować. Czyli byśmy da, ba, da, da, ba, da, dam, du, bi, du, dam, dam, du, bi, du, du, bi, du, du, bi, du. Tak, żeby była ta kropka. Jeszcze raz. Da, ba, da, da, ba, da, dam. Du, bi, du, dam, dam, du, bi, du, du, bi, du, du, bi, du. Tak? Dobra. Soprany i alty numer jeden. Widzicie? Bardzo zależy naszemu uchu, żebyście zrealizowały przedostatni dźwięk w pierwszym takcie dobrze. Spróbujmy to miejsce.
Chodzi mi o rytm, bo jest taki rozlazły strasznie, jest zbliżony do ósemek, no nie, jak macie da, da, soprany, da, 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 no nie, to śpiewacie tam taki bardzo...
Złagodzone to jest za bardzo. Spróbujcie to zrobić oba żeńskie głosy. Tram, dwa, trzy. Dap, dap, da, ba, da. Jeszcze raz. Za pierwszym razem było lepiej. Znowu jest to tram, tam, pa, para. Tam, tam, pa, para. Tak? Chodzi o ten rytm. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy i... Za pierwszym razem było dobrze, za drugim znowu się rozmyłyście. Dziewczyny, musicie uważać cały czas. To jest to samo. Tap, tap, pa, tara. Tap, tap, ta, para. Nie, bez pauzy. Chodzi o to, w którym miejscu to jest, bo jak robicie pa, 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 para, to już nie ma tego. Tak, bo jest zlane. Raz, dwa, trzy i... Pa, para. To samo. Pa, para. Jeszcze raz. Czujecie? Czujecie, tak? Nie bać się tego rytmu wyraźnie. Panie Kajtku.
Panie Marcinku?
Nie powiedziałem tym razem Kajtusiu.
Ale jak zdrobnić Marcinie? Tak w, w połowie.
Marcinie, to już jest zdrobniale. Pełne moje imię, pełne moje imię brzmi Mar.
Panie Marcinie? Hermar.
Herr Mar. Jest to starogermański morfem. Mar znaczy cisza.
Nagranie poszło.
Biało-czerwoni. Freedom! Po Freedom przerwa na jedzenie. Myślę, że w trzy razy damy radę, co?